Cześć, właśnie wydałem nowy kurs Firma na Autopilocie i właśnie w tym wideo opowiem Ci dokładnie, co zawiera i dla kogo jest ten kurs, co możesz dzięki niemu uzyskać, jakie problemy Twoje może rozwiązać. Kurs możesz kupić tylko do niedzieli w mocno obniżonej cenie. Zaczynajmy więc. Tak więc dla kogo jest ten kurs? Ten kurs stworzyłem z myślą o małych firmach lokalnych, ale nie tylko, takich właśnie jak biura rachunkowe, salony beauty, fryzjerzy, wszelakiej maści usługodawcy, ale także freelancerzy czy też wirtualne asystentki. Generalnie powstał ten kurs właśnie dla przedsiębiorców, małych firm, którzy chcą pozyskiwać więcej klientów z internetu. I to nie jest kurs dla marzycieli, leni, którzy uważają, że jeśli wydadzą kilkaset złotych na kurs, to już cała robota się zrobiła. Niestety albo stety, wiedzę, którą tutaj znajdziesz, trzeba zacząć wdrażać. To nie jest właśnie kurs na zasadzie przyciskam czerwony przycisk albo łykam magiczną pigułkę i wszystko dzieje się samo, AI wszystko za mnie robi. Tak łatwo niestety nie ma, ale mam dla Ciebie też dobrą wiadomość, bo wystarczy tak naprawdę 15 minut dziennie wdrażania wiedzy z kursu i już zobaczysz pierwsze efekty. I tak jak powiedziałem, to nie jest kurs właśnie tylko o automatyzacjach, gdzie automatyzacje wszystko za darmo najlepiej robią za Ciebie w tle, o AI-ach, czyli o tutaj sztucznej inteligencji, która tworzy, działa i przynosi Ci klientów w 100% bez Twojego udziału. To jest kurs, który zawiera system mikromarketingu. Nazwałem to mikromarketingiem, ponieważ polega on na tym, że robimy właśnie 15-minutowe takie mikrodziałania codzienne, które po jakimś czasie, po kilku, po kilkunastu dniach zaczyna się właśnie ten efekt kuli śnieżnej, który sobie tutaj też w tym wideo wyjaśnimy. Jest to przede wszystkim praktyczny kurs, ponieważ dostajesz na tacy właśnie konkretne te małe mikrokroczki na każdy dzień, co masz zrobić. I dlaczego 15-minutowe nawyki? Ano dlatego, że te 15-minutowe nawyki po prostu oszukują Twój mózg. Mamy taką część mózgu, która nazywa się ciało migdałowate. Jeśli miałbyś zrobić dzisiaj coś dużego dla swojego biznesu albo dla siebie, weźmy przykład na przykład biegania. Chcesz zacząć biegać. Jeśli chciałbyś iść na bieżnię i dzisiaj przebiec 5 km, 10 km, to mózg natychmiast zaleje Cię różnymi alibi, że tak powiem, dlaczego tego nie robić, bo nie masz formy, bo jesteś gruby, bo nie masz odzieży, bo nie masz butów, tak? Natomiast jeśli byś powiedział sam do siebie, dzisiaj tylko przygotuję dres na jutro, dzisiaj tylko założę buty, dzisiaj tylko zrobię dwa kroki, to to ciało migdałowate, ten mechanizm obronny nie uruchomi się. Dla Twojego mózgu jest to jasny znak, aha, tylko ubiorę buty, aha, tylko wyjdę zobaczyć, jak wygląda bieżnia. To nie boli. I w tym momencie ten mechanizm obronny się nie uruchamia, ale Ty już zaczynasz z każdym dniem budować nawyk. Tak samo właśnie jest z tym biznesem i z tymi mikrokrokami, które właśnie oszukują Twój mózg. Jeśli Ty sam sobie powiesz, dzisiaj zrobię tylko te 15 minut, to właśnie ten mechanizm obronny się nie uruchomi. Dla Twojego mózgu jest to taka bezpieczna jednostka czasowa, którą każdy tak naprawdę jest w stanie sobie w ciągu dnia wygospodarować, tak? Więc nie przekładasz tych działań, po prostu zaczynasz działać, bo 15 minut jest to mała jednostka czasu, a już efekty zobaczysz. Właśnie przez pierwszy dzień, przez 7 dni, robiąc te 15-minutowe kroki nad swoim biznesem, stawiasz te fundamenty. Po pierwszym miesiącu już widzisz pierwsze efekty. Przede wszystkim po pierwszym miesiącu już wyrabia Ci się nawyk codziennej pracy nad swoim biznesem. Już nie myślisz, że dzisiaj masz zrobić przez 15 minut, co masz zrobić. Po miesiącu już robisz to z automatu, tak jak mycie zębów. Wstajesz, myjesz zęby, wieczorem idziesz spać, myjesz zęby, robi się to po prostu nawykiem, tak? A po 3 miesiącach efekt kumulacji tych wszystkich małych mikrodziałań, które właśnie zrobiłeś, pracują na ciebie, już efekty widzisz właśnie na tym autopilocie. I widzisz, nie musisz być tak naprawdę ekspertem marketingu, bo w tym kursie masz wszystko na tacy. Nie potrzebujesz właśnie całych dni, żeby działać, poświęcać czasu na marketing, powiedzmy 4, 5, 6 godzin, tylko robisz codziennie małą, jedną, prostą rzecz. I nie ma tutaj właśnie tego stresu, tego paraliżu decyzyjnego, że masz mnóstwo tych materiałów, mnóstwo kursów, mnóstwo e-booków, oglądasz, konsumujesz mnóstwo materiałów na YouTubie, często właśnie ze sobą sprzecznych informacji, sprzecznych taktyk, sprzecznych strategii i masz, że tak powiem, tyle tej wiedzy tak naprawdę, że dochodzi do tego paraliżu, bo nie wiesz, co zrobić. Paraliżuje cię też ta myśl, że ile potrzebujesz na to czasu, a tu masz jasno, czarno na białym pokazane, co masz zrobić, dlaczego masz to zrobić, więc po prostu robisz, siadasz i działasz, tak? Więc jest to kurs w 100% właśnie ukierunkowany na praktykę. I teraz właśnie dokładnie co zawiera ten kurs. Kurs zawiera w sobie 5 modułów. I pierwszy moduł jest to w moim odczuciu najważniejszy moduł, czyli moduł, który właśnie wyrobi w Tobie ten 15-minutowy nawyk pracy nad swoim biznesem tu i teraz, z tym, co masz. Bo ja przeprowadzając program swój autorski w internecie, Internetowe Rewolucje, gdzie jeździłem po małych firmach, głównie lokalnych, zauważyłem taką jedną rzecz, że możesz dać najlepsze rozwiązania na tacy tym firmom, możesz dać im najlepsze strategie, dokładnie to, co mają zrobić, ale te firmy tego nie robią. Przekładają to na takie wieczne jutro, właśnie następuje do tego paraliżu. Też ten natłok wiedzy, od czego zacząć, tak?
Gdzieś tam te działania nad biznesem, nad marketingiem, przepraszam, giną w tej takiej bieżączce firmowej, tak? Pochłaniają te firmy te różne bieżące sprawy, klienci, nieodpisane maile, rachunki, ZUSy i po prostu myśl o marketingu, że jeszcze trzeba znaleźć tam gdzieś ileś tam godzin tygodniowo na to, te firmy przeraża. I w tym właśnie module, tak jak mówiłem, pokażę Ci, jak i gdzie znaleźć te 15 minut, bo to nie jest tak, że musisz siąść przed komputerem o ustalonej godzinie, tylko pewne rzeczy, pewne mikro te działania możesz robić wszędzie tak naprawdę. To nie jest tak, że musisz mieć komputer, internet i programy nie wiadomo tutaj jakie, żeby to robić, bo pewne rzeczy pokażę Ci, jak robić w takich okienkach, gdzie stoisz w kolejce, gdzie do fryzjera, gdzie jedziesz z dziećmi na jakieś zajęcia i tam masz powiedzmy pół godziny. W takich właśnie momentach, mając do wykorzystania tylko telefon tak naprawdę, jak robić to, jak robić właśnie te 15-minutowe mikro działania, mikromarketingu nad swoim biznesem, bez żadnego tłumaczenia się, bez żadnej prokrastynacji, że nie masz tego, że nie masz tamtego. Działasz tu i teraz z tym, co masz. I tak jak mówię, wyrobić z tego nawyk. Wyrobić z tego nawyk, a wystarczy 30-40 dni, aby to weszło Ci naturalnie w krew. Dostajesz też ode mnie listę tych mikro nawyków, tak? Więc to jest bardzo, bardzo ważny moduł, ponieważ tak jak zauważyłem, najsłabszym ogniwem w każdym biznesie jest człowiek. Możesz dać mu mnóstwo merytoryki, mnóstwo wiedzy, ale jeśli on mentalnie nie jest na to gotowy, nie ma tych umiejętności miękkich, nie wyrobi sobie tego nawyku pracy nad biznesem, to nic, żadna wiedza mu nie da. Więc tutaj po prostu pracujemy od podstaw, holistycznie zaczynamy od Twojej głowy, gdzie wiesz, że musisz zacząć działać przez te 15 minut, aby wyrobić sobie nawyk, ale to tylko 15 minut dziennie. I drugi moduł, już tutaj wchodzimy w merytorykę bardziej właśnie ukierunkowaną na te przyciąganie klientów z Google'a. Pokażę Ci, jak obecnie działa wyszukiwarka Google, jak przyciągać klientów, jak jesteś małą firmą. Pokażę Ci, dlaczego nie ma sensu stawiać na SEO dzisiaj w dobie AI, dlaczego warto skupić się na wizytówce Google Moja Firma, dlaczego warto pozycjonować posty na Instagramie, bo one zaczęły się indeksować w Google, jak możemy przyciągać firmy z wyszukiwarki Google poprzez filmy, które posiadamy, jak te firmy tworzyć, tak? I moduł trzeci to social media. Pokażę Ci nie jak zdobywać lajki i chełpić swoje ego, robić wyrzuty dopaminy powiadomieniami, tylko jak wykorzystać social media jako dźwignię do sprzedaży, do przyciągania klientów. Social media mają sprzedawać, a nie zdobywać lajki. I oprócz oczywiście tutaj ogólnikowych, że tak powiem, informacji, gdzie, co i jak publikować, to wszystko będzie oczywiście podlane sosem automatyzacji. Automatyzacji w tym wypadku, w tym module takim, że pokażę Ci przede wszystkim, jak wygenerować strategię w social media, jak wygenerować w ogóle strategię marketingową dla Twojej firmy, co konkretnie publikować, na jaki temat, ale to też oczywiście będzie wsparte narzędziami AI, ponieważ pokażę Ci, które narzędzia wdrożą tą Twoją strategię w social media, które za Ciebie napiszą skrypty do Twoich filmów, które napiszą posty, narzędzia, które zmontują za Ciebie to, co już stworzysz, tak? Więc za każdym narzędziem AI stoi tak naprawdę człowiek. To Ty jesteś najważniejszy, ale narzędzia mają wspierać Ciebie. Narzędzia AI. Nie za Ciebie, nie ma magicznego przycisku, które za Ciebie zrobią wszystko, tak? To tak jak sterydy, powiedzmy na siłowni. Możesz wziąć sterydy, ale jeśli nie pójdziesz na siłownię, nie przewalisz tego żelastwa, nie będziesz pilnował michy, to same sterydy nic Ci nie dadzą. Tak samo jest ze sztuczną inteligencją. Jeśli nie będziesz miał tych podstaw, nie będziesz wiedział, co robić, jak robić, o czym robić, to sztuczna inteligencja za Ciebie tego nie zrobi, tak? Może za Ciebie zrobić oczywiście, ale jeśli nie włączysz, że tak powiem, sam myślenia, to sztuczna inteligencja wciśnie Ci bełkot, tak? Więc trzeba też odróżnić, trzeba wiedzieć, jak te informacje, które też sztuczna inteligencja Ci serwuje, przecedzić, przebrnąć, tak? Więc tutaj właśnie dostaniesz konkretną pigułę na temat social media, co robić, jak robić i jak sobie życie poprzez narzędzia sztucznej inteligencji ułatwić. I moduł czwarty, nieoczywisty, ponieważ tutaj będziemy skupiać się na tym, jak pozyskiwać klientów poza internetem, ponieważ tam też jest życie, tak? Pokażę Ci, jak w Twojej konkretnej niszy znajdować właśnie klientów. I moduł piąty, na którego myślę, że duża część osób czeka, to są już właśnie gotowe automatyzacje i asystenci AI. Masz tutaj gotowe automatyzacje, między innymi pod aplikację Make, które możesz po prostu sobie zaimportować i dostosować do siebie. Wszystko masz pokazane krok po kroku. Są też asystenci AI, których stworzyłem dla Ciebie. Asystenci AI, którzy zarówno działają w chat GPT, oni są już skonfigurowani. Masz dokładne działanie tutaj w tej lekcji pokazane. Jest to taki Twój prywatny właśnie zespół, który pracuje 24/7. I często też zadaje się pytanie, jakie to są automatyzacje. To są automatyzacje, które zarówno publikują za Ciebie treści właśnie na Twoich social mediach, odpowiadają na Twoje media, robią dla Ciebie strategię marketingową, robią dla Ciebie strategię w social media, badają Twoją pozycję w social media i pokazują Ci, w którym kierunku iść. Ale też to, co jest dość nowatorskie, jeśli chodzi o mój kurs w porównaniu do innych kursów z tego zakresu, to pewne narzędzie, które znajdziesz tylko i wyłącznie u mnie. I właśnie teraz zobacz jego działanie w praktyce. I teraz pokażę Ci właśnie trzy fragmenty lekcji z kursu, z modułu poświęconego asystentom AI. Fragment lekcji numer 1.
Do wyboru mam aż 12 moich asystentów AI, którzy pomagają mi w biznesie. Dają mi spersonalizowane porady, ponieważ znają moje produkty, moje usługi, moją niszę. Wybieramy na przykład Babiego, który odpowiada za planowanie właśnie biznesu i tu z tego poziomu możemy z nim rozmawiać.
Zaplanuj kampanię marketingową dla mojego nowego kursu Firma na Autopilocie.
Jak widzisz, rozmowa z asystentem odbywa się w formie głosowej. Rozmawiasz tak, jakbyś rozmawiał z człowiekiem. Nie musisz łączyć tych wszystkich przepływów. I teraz pokażę Ci fragment lekcji z asystentem, który jest odpowiedzialny za social media.
Cześć moja asystentko do spraw social media. Chcę, abyś napisała i opublikowała post na moich social media. Chcę, aby był to post motywujący i inspirujący o tym, że codziennie należy robić jedną rzecz, która przybliża Cię do Twoich długoterminowych planów. Jako grafikę do tego posta użyj mojego zdjęcia, na którym jestem z żoną nad rzeką. Publikuj post jutro o godzinie 14 na wszystkich moich social media.
I jak widzisz, to wideo trwało 30 sekund i przez 30 sekund mogłeś dać właśnie dyspozycję, aby sztuczna inteligencja stworzyła za Ciebie post na social media i jeszcze oczywiście dodała Twoje zdjęcie jako grafikę. I teraz pomyśl, ile by to zajęło Tobie, gdybyś musiał to zrobić z palca. Napisać, wybrać zdjęcie i jeszcze zalogować się na każde z tych social media, oddzielnie napisać tam właśnie swój post. I trzeci asystent, a właściwie asystentka, jest to właśnie wirtualna asystentka, która planuje za mnie różne rzeczy, nazywa się Wizji i zobaczmy, jak to wygląda w praktyce.
Cześć moja asystentko, zaplanuj i wpisz w kalendarz Google spotkanie z moją żoną na jutro na godzinę 13 oraz wyślij na adres mailowy mojej żony informację z przypomnieniem o jutrzejszym spotkaniu. Zobacz, mail został wysłany, a wydarzenie zostało dodane do mojego kalendarza Google.
I jak widzisz, to wszystko dzieje się automatycznie. Tak więc właśnie ci asystenci, których właśnie zobaczyłeś, są bardzo prości w obsłudze. To nie są takie automatyzacje jak w Make, gdzie musisz wyklikać, połączyć ze sobą te przepływy. Tutaj wszystko przebiega na poziomie właśnie instrukcji głosowych. Nagrywasz się i asystenci działają i za Ciebie robią, tak? Więc widzisz, moduł piąty, dopiero w module piątym mamy tę automatyzację, dopiero w module piątym mamy tych asystentów. W tych pierwszych czterech modułach zaczynamy od fundamentów, od mentalności, od jak działa Google, jak pozyskiwać klientów przez Google, jak pozyskiwać klientów przez social media. Dopiero w module piątym masz, jak to sobie zautomatyzować, jak to sobie właśnie ogarnąć jeszcze szybciej, tak abyś właśnie mógł wyprzedzić konkurencję. Oczywiście tutaj mamy gościnne lekcje. Naliczyłem aż 5 ekspertów. Jest Dorota, która powie Ci, jak zdobywać klientów przez Instagram. Jest Sebastian, twórca Localu, narzędzia, które pomaga w optymalizacji wizytówek Google Moja Firma. Jest Wojciech Bizub, wielki specjalista właśnie od marketingu, powie Ci właśnie, jak zrobić strategię marketingową. I jest dwóch ekspertów, dwóch Mateuszów, którzy właśnie zrobili dla Ciebie gotowe automatyzacje do Make'a.
Mamy też oczywiście prywatną grupę wsparcia, więc nigdy nie jesteś sam. To tutaj możesz zadawać pytania, to tutaj możesz pisać o swoich wątpliwościach, to tutaj też możesz się chwalić swoimi mikroaktywnościami, tak? Więc to jest na pewno bezcenne. I teraz pełna wartość tego wszystkiego, o czym mówię, to co otrzymujesz, to ponad 5200 zł. I tylko do niedzieli możesz kupić ten kurs właśnie w cenie 397 zł. Pod tym filmem jest link właśnie do tego kursu. Możesz też właśnie zeskanować kod QR, dzięki czemu przeniesiesz się właśnie na stronę sprzedażową i tylko do niedzieli ten kurs kosztuje 397 zł. Policzyłem dokładnie, ile ten kurs odzyskuje mi godzin tygodniowo. I czasami są to tygodnie, gdzie jest 10 godzin, czasami są to tygodnie, gdzie jest 15 godzin, ale są też tygodnie, gdzie jest powyżej 20, jest 25-27 godzin dziennie, przepraszam, tygodniowo ten kurs odzyskuje. Uśredniając, jest to około 20 godzin tygodniowo. Zobacz, w cenie 400 zł, w cenie tak naprawdę jednych zakupów w Biedronce możesz odzyskać 20 godzin swojego życia. Pieniądze zarobisz, ale czasu nie odzyskasz, ale możesz w szczwany sposób ten czas po prostu odzyskiwać właśnie dzięki temu kursowi, dzięki tym narzędziom, które masz w tym kursie. Kliknij teraz, wykorzystaj ten moment, ponieważ taniej nie będzie już nigdy. Te osoby, które kupują u mnie regularnie kursy, a jest tych osób ponad 14 tysięcy, wiedzą, że najlepsza oferta na moje kursy jest zawsze na otwarciu, zawsze na premierze. Taniej nie ma, ani na żadne Black Friday, ani na inne żadne święta lasu. Tylko do niedzieli, do 23:59 ten kurs właśnie w tej cenie 397 zł. Także wejdź teraz i zarezerwuj swój dostęp właśnie teraz.